Niektórzy zrobią wszystko, żeby być pierwsi, nawet jeśli oznacza to pobicie naprawdę dziwacznego rekordu. Dziś pokażemy Wam 10 najzabawniejszych rekordów świata, które udowadniają, że wyobraźnia ludzi nie zna granic. 1. Najwięcej łyżeczek zawieszonych na twarzy to aż 31. Ten rekord należy do Rosjanina, który udowodnił, że jego twarz przyciąga nie tylko spojrzenia. 2. Najszybsze przebranie się za świętego Mikołaja zajęło rekordziście tylko 29,84 sekundy. Prezenty muszą być naprawdę punktualne. 3. Najdłuższy skok żabą to 6,21 metra. Rekordzista żabich skoków dosłownie przeskoczył konkurencję. 4. Najwięcej balonów przebitych przez psa w minutę to 100. Ten psiak nie tylko aportuje, ale też rozbija balonowe rekordy. 5. Najwięcej hamburgerów zjedzonych w 3 minuty to 12. Ten rekordzista na pewno nie miał już miejsca na deser. 6. Najwięcej osób przebranych za smerfa w jednym miejscu to 2762. Niebieska fala zalała całe miasteczko. 7. Najdłuższy czas balansowania na głowie krzesła to 1 godzina i 12 minut. Ten rekordzista naprawdę wie, jak zachować zimną krew. 8. Najwięcej koszulek założonych na siebie naraz to 260. Rekordzista wyglądał jak chodząca szafa. 9. Najwięcej osób skaczących na skakance jednocześnie to 300. To musiało być naprawdę widowiskowe zamieszanie. 10. Najdłuższy ogórek świata miał aż 107 cm. Ten ogórek na pewno nie zmieściłby się do zwykłej sałatki.